Jeśli często sobie mówisz, to normalne, każdy tak ma, przejdzie samo, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Cześć, jestem fizjoterapeutką i od wielu lat przyjmuję pacjentów, którzy zgłaszają się do mnie z problemem bólowym. Bardzo często słyszę, nie wiem, kiedy to się zaczęło, po prostu zaczęło boleć. I właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. Ciało rzadko zaczyna boleć od razu. Bardzo często wysyła sygnały wcześniej, tylko my, nasze ciało nauczyło się ignorować te sygnały. I w tym filmie pokażę Ci pięć sygnałów, które Twoje ciało wysyła do Ciebie, by poinformować Cię, że jest przeciążone. A na koniec pokażę Ci, jak sobie pomóc, jak sobie z tym poradzić. Sygnał numer jeden to nawracające napięcia mięśniowe. Bardzo często dotyczą szyi, ramion, karku, pleców, bardzo często górnej części pleców lub odcinka lędźwiowego. Napięcie to zdarza się praktycznie codziennie lub po ciężkim dniu, zmniejsza się po spoczynku lub całkowicie zanika. Ale następnego dnia zawsze wraca. Bardzo często słyszę od pacjentów, że rano jest ok, że czują się super, ale w ciągu dnia napięcie wzrasta i ból się zwiększa. Oznacza to, że w ciągu dnia bardzo często byliśmy w jednej pozycji przez długi czas, nasz układ mięśniowy zastygł w jednej pozycji, mięśnie się spięły, a wieczorem wołają ratunku. <laughs> Pomóż nam. Oznacza to, że musisz robić więcej przerw w ciągu dnia. Jeśli masz pracę siedzącą, to czterdzieści minut wstań z fotela, poruszaj się trochę, przejdź do koleżanki w pokoju obok lub po prostu pochodź po korytarzu, żeby Twój układ mięśniowo-szkieletowy zaczął pracować, żeby wszystkie układy w Twoim ciele zaczęły pracować, żebyś nie zastygł w pozycji jak robot. I sygnał numer dwa. Wędrujący ból po całym ciele. Raz jest tu, raz tam, raz boli, boli nas ramię, raz szyja, raz odcinek lędźwiowy. I to nie jest przypadek. Oznacza to, że jedne mięśnie przejmują funkcję drugich, czyli jedne, jeśli jedne mięśnie są przeciążone, pracują nadmiernie inne, by pomóc tym pierwszym. To tak jakby można porównać tego, jakbyśmy chodzili w za ciasnych butach, czyli na samym początku bolą paluszki, potem boli już cała stopa, zaczyna boleć łydka, kolano i tak idzie do góry. I o to tutaj właśnie chodzi. Jedna grupa mięśniowa jest nadmiernie napięta, a inna część ciała kompensuje pracę tej pierwszej.
Numer trzy to uczucie ciągłego zmęczenia. Ale nie chodzi mi o takie zmęczenie po ciężkim dniu. Na przykład był ciężki dzień w pracy, ok, to w poniedziałek jestem zmęczona, ale we wtorek już jest ok. Chodzi mi o ciągłe, chroniczne zmęczenie. O takie zmęczenie, które nie ustaje w weekend.
Nie ustaje również wtedy, kiedy się wyśpisz. I bardzo często od pacjentów słyszę, że oni są ciągle zmęczeni, a ich ciało jest po prostu ciężkie. Ale pamiętaj, że nasze ciało nie jest przyzwyczajone ani nie jest stworzone do ciągłego zmęczenia. Jeśli układ nerwowy i mięśniowy jest przeciążony, nasze ciało potrzebuje bardzo dużo energii, żeby utrzymać nas w pionie. Dlatego nadmiar zużytej energii przez nasz organizm objawia się ciągłym zmęczeniem, bólem, uczuciem braku koncentracji. I pamiętaj, to nie oznacza, że masz słabszy organizm, tylko to jest sygnał ostrzegawczy od naszego ciała, żeby coś zmienić.
Sygnał numer cztery to napięta szczęka, zaciśnięte zęby i ucisk w głowie. Nasz, nasza szczęka jest tak zwanym barometrem stresu. Jeśli masz uczucie zaciśniętej szczęki, bolą Cię policzki, bardzo często masz napięcie w szyi i w ramionach, to oznacza to, że nie możesz puścić kontroli. I chodzi tutaj o stres fizyczny, ale również o stres psychiczny. Twój układ nerwowy jest przewlekle napięty, co rzutuje na całe ciało, na psychikę i właśnie na spięcia w obrębie żuchwy. Twoje ciało daje Ci sygnał, że jest ciągle w gotowości. I sygnał numer pięć. Wieczorem wszystko boli bardziej. Wieczór to jest taki wyjątkowy czas, kiedy jest ciszej, jesteś wyluzowana, słuchasz swojego ciała, Twoje ciało do Ciebie mówi, a Ty wreszcie możesz je usłyszeć. W dzień jesteś na pełnych obrotach, ciągle ktoś od Ciebie coś chce, a wieczorem odpoczywasz. I wieczór to właśnie moment, kiedy Twoje ciało przestaje być zagłuszane, przestaje być kontrolowane i wreszcie możesz je usłyszeć. I to właśnie wtedy wychodzą napięcia Twojego ciała. Ból się nasila, bo Twoje ciało domaga się uwagi. I to jest czas, kiedy wreszcie możesz o siebie zadbać. Z, z uwagą, ze skupieniem, ze świadomością. Jeśli rozpoznajesz u siebie przewlekłe napięcie, wędrujący ból, zaciśniętą szczękę, przewlekłe zmęczenie czy gorsze samopoczucie wieczorem, to wiedz, że Twoje ciało chce Ci coś powiedzieć. Zadbaj o mnie. I pamiętaj, że ciało się przepięknie regeneruje. Jeśli Ci wysyła takie sygnały, to po prostu zadbaj o siebie. Zaraz Ci powiem jak.
Jeśli obejrzałeś chociaż jeden z poprzednich moich filmów, dobrze wiesz, że uwielbiam ruch fizyczny. Prosty, łatwy, czyli spacer, jazda na rowerze, pływanie, takie proste, małe aktywności. I nawet w ciągu dnia po prostu wstań z fotela, przejdź się, wróć, usiądź. Wstań z fotela, zrób kilka ćwiczeń, które możesz wykonać w pracy. Nagrałam również o tym wiele filmów. Wróć, pracuj dalej. Takie małe aktywności. Nie musisz od razu biegać maraton. Tak naprawdę małe aktywności są najważniejsze dla zdrowia fizycznego. Ale pamiętaj, jeśli Twój układ nerwowy jest przeciążony, musisz dodać wyciszenie. Co pomaga w wyciszeniu? Na przykład medytacja albo kilka chwil uwagi. Czyli nie, staraj się nie myśleć o niczym, być tu i teraz przez kilka minut. Nawet może kilka sekund, bo zaraz będziesz pewnie bombardowany myślami, ale ćwicz skupienie, uwagę tu i teraz, bycie w obecności, a oprócz tego pokażę Ci bardzo, bardzo, bardzo fajne ćwiczenie, które od razu przyniesie super efekt. Połóż się wygodnie na plecach. Nogi mogą być proste lub możesz położyć nogi na czymś wyższym. Czyli możesz na przykład położyć się na dywanie i nogi oprzeć o fotel albo o kanapę. Ale ja najbardziej lubię tą wersję z nogami prostymi przed snem, zaraz przed snem. Więc nogi proste, ręce albo oparte o biodra, albo wzdłuż ciała. Zamknij oczy i zrób delikatny wdech i delikatny wydech. Ale nie pogłębiaj tego wdechu ani wydechu, rób w swoim tempie. Wdech nosem i wydech ustami. Lub wdech i wydech nosem, jak Ci wygodnie. Po kilku wdechach i wydechach zauważysz napięcia w Twoim ciele. Postaraj się rozluźnić. Jeśli nie czujesz ich od razu, możesz bardzo fajnie zeskanować swoje ciało. Czyli pomyśl teraz o stopach. Delikatnie rozluźnij je. Następnie przejdź wyżej. Pomyśl o łydkach i delikatnie rozluźnij je. Tak samo robimy z udami, z pośladkami z naszymi plecami. Zaczynamy od odcinka lędźwiowo-krzyżowego, odcinek piersiowy, szyja, dłonie, przedramiona i ręce. Jeśli pomału będziesz myślał w myślach o danej części ciała, to ona puści i się rozluźni. Myśl o rozluźnieniu. I idziemy do góry. Ramiona, szyja, szczęka i głowa. Będziesz czuł bardzo fajne rozluźnienie całego ciała. Nagle ramiona się opuszczą do dołu. Odcinek lędźwiowy się rozluźni. Szczęka puści napięcie. To jest naprawdę wspaniałe uczucie. I w tym rozluźnieniu poleż dwie, trzy, pięć minut, w zależności ile masz czasu. Staraj się też o niczym nie myśleć, a jeśli nie możesz o niczym nie myśleć, to myśl przynajmniej o czymś przyjemnym. O czymś, co Cię cieszy. Albo o Twoich planach, które wzbudzają w Tobie radość. Jeśli możesz, zaśnij w tej pozycji, w tym rozluźnieniu. Oczywiście możesz się obrócić na bok, śpij w pozycji, w jakiej chcesz, ale zostań w tym rozluźnieniu na całą noc. Ja często robiąc to ćwiczenie po prostu zasypiam. Jeśli masz problem, że nie potrafisz się rozluźnić metodą, którą Ci właśnie pokazałam, nagrałam oddzielny film o progresywnej relaksacji mięśni metodą Jacobsona. Zobacz koniecznie, tam jest pełna sesja na rozluźnienie całego ciała. Jest ona dłuższa i troszkę bardziej skomplikowana, ale równie skuteczna. Ona jest dla osób, które nie potrafią się rozluźnić. Bardzo Ci dziękuję. Było wspaniale. Dlaczego to działa? Zmniejsza napięcie osiowe kręgosłupa i napięcie mięśni w całym ciele. Odciąża układ nerwowy i przerywasz błędne koło napięcia. I to jest fundament. Dopiero w takim spokojnym ciele ćwiczenia wzmacniające mają sens, ćwiczenia rozciągające
Fajnie rozciągną Twoje mięśnie i Twoja postawa zacznie się poprawiać. Jak często to wykonywać? No pewnie najlepiej codziennie, ale krótko, od dwóch do pięciu minut. Króciutko, przed snem, wieczorem, kiedy masz natłok myśli, kiedy jesteś spięta, napięta, nie możesz zasnąć, zrób to ćwiczenie i pamiętaj, że systematyczność w tym przypadku jest bardzo, bardzo ważna, bo nasz układ nerwowy też trzeba nauczyć rozluźnienia, wyciszenia. Nie będzie efektu po pierwszej sesji, znaczy po pierwszej sesji będzie, bo będziesz czuł się wyciszony, ale jeśli będziesz to regularnie stosować, w ciągu dnia poczujesz spokój. I jeśli masz zapamiętać chociaż jedną rzecz z tego filmu, to pamiętaj, że Twoje ciało nie jest problemem, napięcia nie są problemem. Ty się po prostu musisz nauczyć rozluźnienia, odpuszczenia, wyciszenia układu nerwowego. I w kolejnym filmie pokażę Ci, jak sobie poradzić z wieczornymi bólami bardzo skutecznie. Dlatego obserwuj mój kanał i do zobaczenia w następnym filmie.